Widzisz tego staruszka? Pije, pali, przeklina i zadaje się z kobietami lekkich obyczajów. Ale tak naprawdę jest świętym. Brzmi intrygująco? A więc oglądaj dalej nasze podsumowanie filmu Mów mi Vincent. Główny bohater Vincent jest zrzędliwy, cyniczny i zły na cały świat, chociaż ten starzec wie, jak cieszyć się życiem. Tutaj widzimy, jak ujeżdża go jasna blondynka w bieliźnie w panterkę, która nawiasem mówiąc spodziewa się dziecka. Ale faktem jest, że ta blondynka jest dziewczyną lekkich obyczajów. Nazywa się Daka i żąda, aby Vincent zapłacił jej za usługi. Ale to nie takie proste, bo mężczyzna jest kompletnie spłukany. Idzie do banku po pożyczkę, ale dostaje odmowę. Vincent przychodzi do baru i chce się napić whisky, ale nawet barman nie chce go obsłużyć. Niezbyt zdenerwowany Vincent pogrąża się w szalonym tańcu. Później w drodze do domu mężczyzna rozbija się o ogrodzenie własnego domu. Następnie w kuchni przypadkowo uderza młotkiem w palce, próbując rozłupać kawałek lodu. Szukając plastra, poślizga się na tym kawałku lodu, uderza głową o szafkę i upada na podłogę. Cóż, ten człowiek ma piekielny dzień. Gdy nadchodzi poranek, Vincent musi stawić czoła nowym problemom. Ogromna furgonetka podjeżdżająca pod jego dom zahacza o gałęź drzewa, która spada na samochód mężczyzny. Słysząc huk i krzyki robotników, Vincent odzyskuje przytomność. Biedak całą noc leżał nieprzytomny na podłodze w kuchni. Wychodzi na zewnątrz i widzi złamane drzewo i zepsuty samochód. To go bardzo, bardzo rozwściecza. Okazuje się, że pracownicy ci zostali zatrudnieni przez jego nową sąsiadkę, grubą kobietę o imieniu Maggie, do przeniesienia jej rzeczy. Ona i Vincent zaczynają się kłócić. W tym momencie do kobiety podchodzi jej syn, chudy, przestraszony chłopiec o smutnej twarzy. Vincent żąda od nowych sąsiadów odszkodowania za drzewo i zerwany płot. Co za oszust. Pamiętacie, że to on zniszczył płot zeszłej nocy, prawda? Tutaj poznajemy lepiej syna Maggie. Ten cichy chłopiec ma na imię Oliver i to jego pierwszy dzień w nowej szkole. Początek nie jest taki łatwy. Nauczyciel każe mu przeczytać modlitwę, ale rzecz w tym, że chłopiec nie jest katolikiem. Na lekcji wychowania fizycznego widzimy, że Oliver jest bardzo słabym chłopcem. Nie potrafi szybko biegać, napiąć mięśni brzucha ani podciągnąć się na drążku, przez co jest nieustannie wyśmiewany przez kolegów z klasy, którzy nazywają go Rambo lub Robakiem. Ktoś ukradł mundurek szkolny Olivera, telefon i klucze do domu, więc jest zmuszony iść do domu w shortach i t-shircie. Tymczasem widzimy, jak Vincent nieustannie przegrywa ogromne sumy na wyścigach. Dlatego nasz bohater nie ma pieniędzy. Lichwiarz Zucco żąda od Vincenta spłaty długów, ale ten prosi o jeszcze kilka tygodni na zebranie niezbędnej sumy pieniędzy. Oliver wraca do domu, ale nie może wejść do środka. Widzi Vincenta i prosi go o pomoc. Chłopiec musi zadzwonić do matki. Vincent niechętnie wpuszcza chłopca do swojego domu. Maggie musi pracować do późna, więc prosi Vincenta, by przez kilka godzin obserwował Olivera. Vincent zgadza się, ale pod warunkiem, że Maggie mu zapłaci. Kobieta nie ma innego wyjścia, więc przyjmuje tę ofertę.
Zadanie okazuje się dość proste. Oliver jest cichym i spokojnym chłopcem i nie sprawia Vincentowi żadnych kłopotów. Gdy Maggie zabiera syna do domu, Vincent oferuje dalszą opiekę nad nim. Maggie też jest z tego zadowolona, bo teraz nie musi tracić czasu na szukanie opiekunki. Oliver też jest zadowolony. Vincent może i jest zrzędliwy, ale ma uroczego białego kota o imieniu Felix. Nasz bohater postanawia spędzić resztę wieczoru w barze ze striptizem, obserwując gorące piękności tańczące na rurze. Wśród nich widzi kobietę w ciąży Dakę, która z powodu dużego brzucha nie może tańczyć. I znowu Maggie musi zostać do późna w pracy. Vincent musi odebrać Olivera ze szkoły, ale zamiast do domu jadą do prywatnej kliniki. Po drodze prosi Olivera, aby zadzwonił do jego matki z budki telefonicznej. W tym momencie zostaje zaatakowany przez szkolnych łobuzów. Zaczynają walczyć i powalają Olivera. Vincent przychodzi mu z pomocą i odgania chłopców. Rozumiejąc, że nie przestaną prześladować Olivera, Vincent postanawia nauczyć chłopca walczyć, aby mógł się bronić. W klinice poznajemy sekret Vincenta. Od 8 lat przebywa tam jego żona Sandy. Jest chora i nie pamięta męża, więc Vincent udaje lekarza, odwiedzając ją. Ponadto odbiera jej pranie, mimo że wcale nie musi tego robić. Jak widać, ten człowiek nie jest taki zły. Wieczorem Vincent uczy Olivera walki i zdradza mu kolejny ze swoich sekretów. Okazuje się, że nasz bohater jest weteranem wojny w Wietnamie. Na front trafił w wieku 18 lat. Kiedy Maggie przyjeżdża po Olivera, mówi Vincentowi, że jej były mąż złożył pozew o prawo do opieki nad jej synem. Maggie nie chce, aby go otrzymał, ponieważ nienawidzi go za ciągłe zdrady. Lekcje Vincenta nie poszły na marne. Pewnego dnia na sali gimnastycznej Robert, największy łobuz w szkole, rzuca piłką prosto w głowę Olivera. Nos chłopca jest złamany. Wściekły rzuca się na swojego oprawcę i używa sztuczki, której nauczył go Vincent. Łobuz upada na podłogę również ze złamanym nosem. Oliver spieszy się, by pochwalić się Vincentowi swoim zwycięstwem i spotyka Dakę. Vincent mówi, że ta kobieta to kobieta lekkich obyczajów. Nie sypia już z nim z powodu ciąży, ale Vincent nadal ją wspiera. Vincent postanawia zabrać Olivera na tor wyścigowy. Tam z pomocą chłopca Vincent po raz pierwszy od dłuższego czasu wygrywa. Uradowany otwiera konto w banku na nazwisko Olivera, kupuje mu lody i zabiera do baru. Wracają do domu bardzo późno, a Maggie kłóci się z Vincentem. Martwi się, że nowy przyjaciel ma zły wpływ na jej syna. Maggie zostaje wezwana do szkoły. Tam kobieta ze łzami w oczach opowiada o problemach, jakie napotkała w swoim życiu. O zdradzie męża, problemach finansowych, ciężkiej pracy i strachu przed utratą syna. Oliver i Robert zostają ukarani za bójkę na sali gimnastycznej. Muszą wyczyścić szkolne toalety. Po krótkiej rozmowie Oliver i Robert zdają sobie sprawę, że mają ze sobą wiele wspólnego. Na przykład oboje dorastają bez ojców. Z biegiem czasu chłopcy stają się przyjaciółmi. Z drugiej strony Vincent napotyka nowe trudności. Zalega z płatnościami do kliniki, w której przybywa jego żona. Musi zapłacić czynsz za 3 miesiące naraz. W przeciwnym razie Sandy zostanie przeniesiona gdzie indziej.
Ale Vincent nie ma takiej sumy pieniędzy. Zdesperowany kradnie pigułki z kliniki, ale nawet to nie pomaga w zebraniu potrzebnych mu środków. Następnie mężczyzna pobiera pieniądze z konta Olivera i stawia na wyścigi, mając nadzieję na podwojenie sumy. W efekcie traci wszystko. Mężczyzna z trudem powstrzymuje łzy i wraca do domu w okropnym nastroju. Tam odkrywa kolejny problem. W kuchni spotyka Zucco, lichwiarza, któremu jest winien pieniądze. Razem z dużym muskularnym facetem wywracają dom do góry nogami, a Zucco zabiera wszystkie kosztowności, które posiada Vincent, w tym szkatułkę z biżuterią jego żony. Mężczyzna wpada w furię. Próbuje walczyć, ale Vincent, ledwie zaatakowawszy swojego rywala, upada na podłogę i traci przytomność. Zucco i jego partner uciekają, zostawiając Vincenta na pewną śmierć. W międzyczasie Oliver czeka na przyjaciela w pobliżu szkoły, ale ten nie przychodzi. Chłopiec wraca sam do domu, wchodzi do domu Vincenta i zastaje mężczyznę leżącego na podłodze. Ledwo oddycha. Oliver dzwoni po karetkę. Vincent trafia do szpitala, w którym pracuje Maggie. Dowiadujemy się, że mężczyzna miał wylew. Maggie, Oliver i Daka pomagają Vincentowi wrócić do normalności. Mężczyzna musi od podstaw nauczyć się mówić i kontrolować swoje ciało, ale dla mężczyzny jest to wielkie wyzwanie. Vincent stopniowo wraca do zdrowia, a nawet ściga się z Oliverem na wózku inwalidzkim, ale nadal potrzebuje opieki. Daka wprowadza się do jego domu, by opiekować się kochankiem. Karmi również jego kota, sprząta i gotuje zdrowe posiłki dla Vincenta. Tyle z kobiety lekkich obyczajów. Chociaż chwila. Daka żąda od mężczyzny zapłaty za usługi opiekuńcze. Ta para jest siebie warta. Wkrótce czeka nas rozprawa sądowa w sprawie opieki nad Oliverem. W trakcie okazuje się, że chłopiec był na torze wyścigowym i w barach z Vincentem, a także spędzał czas z Daką, kobietą lekkich obyczajów. Wszystko to staje się dla sądu podstawą do podziału opieki między Maggie a ojcem Olivera. Rozwścieczona Maggie zabrania Vincentowi komunikowania się z Oliverem. On odpowiada, oblewając kobietę wodą. Wkrótce Vincent otrzymuje kolejną złą wiadomość. W trakcie leczenia jego żona Sandy odeszła. Przyjeżdża do kliniki i zabiera pudełko z prochami żony, którą kiedyś bardzo kochał. Utrata Sandy sprawia, że Vincent jest naprawdę zdruzgotany. W tym okropnym nastroju brutalnie przegania Olivera. Mimo to Oliver chce zrobić z Vincenta bohatera swojego szkolnego świadectwa. Święci wśród nas. Szczegółowo studiuje przeszłość Vincenta i dowiaduje się, że mężczyzna uratował przed śmiercią dwóch żołnierzy podczas wojny w Wietnamie i został odznaczony medalem honoru. Nadchodzi dzień raportu. Maggie po raz pierwszy od dawna bierze wolne i robi synowi śniadanie. Daka pod fałszywym pretekstem zabiera Vincenta do szkoły, żeby mógł zobaczyć, jak mówi Oliver. W swoim raporcie Oliver opowiada o wszystkich aktach dobroci Vincenta wobec otaczających go osób. Tak, z jednej strony ten człowiek nie lubi ludzi, jest zrzędliwy, wściekły i zły na cały świat. Dużo pali, dużo pije, przeklina, uprawia hazard na wyścigach, kłamie i oszukuje, a do tego zadaje się z kobietą lekkich obyczajów. Ale pomimo tych wszystkich słabości jest pełen współczucia i człowieczeństwa. Był bohaterem na wojnie, a po odbyciu służby wojskowej również dokonał wielu dobrych uczynków. Dodatkowo ten człowiek karmi swojego kota najlepszą konserwą, nawet jeśli sam nie ma co jeść.
Podsumowując, Oliver nazywa Vincenta świętym, zostaje nagrodzony burzliwymi brawami publiczności. W końcu Daka rodzi córeczkę, a wszyscy główni bohaterowie zbierają się na uroczystej kolacji w domu Vincenta. Daka karmi córkę piersią bezpośrednio przy stole, a Maggie próbuje przykryć ją szalikiem, żeby Oliver i jego przyjaciel nie widzieli czegoś ekstra. Ten film przypomina nam, że człowiek to nie tylko kawałek mięsa, ma też duszę, o której powinniśmy pamiętać. Mamy nadzieję, że spodobało Wam się nasze podsumowanie i czekamy na Wasze polubienia i komentarze oraz poznanie naszych nowych subskrybentów. Oglądałeś kanał MOVIEKOT. Do zobaczenia później!